Cześć, to znowu my, a dziś jesteśmy w miejscu, w którym nie wiadomo, o co chodzi.
Jedziemy. No, moi drodzy, trudno się wylosowało.
No i tak.
<laughs> Jesteśmy na Starym Polesiu. I to jest tyle do opowiedzenia, że gdybyśmy chcieli to ubrać w jeden odcinek, to musiałby trwać z 5 godzin. To byłby, nie wiem, jakiś bollywoodzki film dosłownie, albo nie wiem, Polesie to bollywoodzki może. Dlatego podzielimy to na pewno na kilka części i najprawdopodobniej te części rozdzielimy jakimiś jeszcze innymi filmami dotyczącymi innych rejonów miasta, żeby i was, i siebie też nie zanudzić, no bo jednak to jest miejsce, w którym jesteśmy dość często, spacerujemy tutaj, więc gdybyśmy jeszcze mieli wypuścić teraz serię 7 filmów, gdzie mówimy tylko o tym, to pewnie by nam się zwyczajnie znudziło. Będziemy się zatrzymywać tutaj w bardzo wielu miejscach. Tak naprawdę Stare Polesie jest takim miejscem, gdzie co kamienicę można by było robić stop i opowiadać, bo każda z nich ma jakąś tam historię. Te historie często nie są jakieś, nie wiem, pełne adrenaliny, to nie są same pościgi, wybuchy i tak dalej, ale ten materiał robimy głównie dlatego, że pewnie często tu jesteście, albo przejazdem, albo przechodzicie gdzieś idąc do centrum i tak dalej, żebyście w ogóle zwrócili czasem uwagę na to, co mijacie, bo są to miejsca o niezwykłych walorach architektonicznych, niezwykłej historii, no są po prostu super. No ale też oczywiście nie opowiemy o wszystkich, no bo tak to, no to już w ogóle, nie wiem, to musi być kompendium wiedzy o Łodzi, które, nie wiem, jak monografia po prostu uniwersytecka, także wybierzemy oczywiście to najciekawsze.
Nie, to byłby...
Możecie dawać jakieś inne propozycje, jeżeli mi czegoś nie ujęliśmy, a uważacie, że jest to jakoś tam szczególnie interesujące, to śmiało po prostu piszcie nam i możecie opowiedzieć jakąś tam swoją historię związaną z tym osiedlem.
Dokładnie, bo my nie jesteśmy w sumie w stanie powiedzieć o wszystkim tak naprawdę.
No. I my się tutaj w tym filmie konkretnym skupimy tylko tak naprawdę na tym, co się dzieje w okolicach ulicy Kopernika i będziemy sobie wracali potem ulicą Curie Skłodowskiej, no powiedzmy przedłużeniem, czyli Karolewską. Cała reszta będzie w innych już częściach. Natomiast no, zwróćcie uwagę, idziemy na 20-minutowy spacer dosłownie dwiema uliczkami, bo tyle on by zajął, gdybyśmy po prostu się nimi przeszli, a mamy tyle do opowiadania, że robi się z tego cały pełen odcinek.
A byłoby jeszcze więcej, ale i tak powycinaliśmy tak naprawdę dla takich najważniejszych rzeczy według nas.
No. I jak w ogóle zrozumieć Stare Polesie i jak czytać Stare Polesie? My tę historię bardzo uprościmy, bo no, trzeba by było, naprawdę książkę można napisać. Ale tak, żebyście zrozumieli generalnie, o co chodzi z tym osiedlem. Ogólnie w XIX wieku było to bardzo na bogato. Dlatego, że fabrykanci, którzy rozwijali to miasto, czy bardzo często lokowali tutaj swoje domy, swoje wille, pałace, do tego fabryki, różne inne rzeczy, jakieś domy gospodarcze, domy dla swoich pracowników i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Potem No oczywiście była wojna i panowie sympatyczni Niemcy, kiedy postanowili zrobić z Łodzi Litzmannstadt na krótką chwilę, to wszystko przejęli. Potem oczywiście jak zostali pogonieni przez ruskich, no to cały ten przemysł włókienniczy i wszystko to, co tutaj było, zostało no nawet nie przekazane, tylko po prostu przejęte siłą przez państwo, zostało znacjonalizowane. No i wszędzie w te piękne kamienice powsadzano po prostu jak najwięcej ludzi, żeby jak najbardziej zagęścić i rozwiązać problemy mieszkaniowe, czyli w jednej kamienicy, w której mieszkała jedna rodzina, teraz mieszkało 500 rodzin po prostu w jakichś małych klitkach. Było tam wszystko podzielone. Zmienił się też trochę model biznesowy samych tych fabryk włókienniczych, bo one oczywiście działały, natomiast trudno powiedzieć, żeby one były rentowne w jakikolwiek sposób. No tutaj to obrazuje taka sentencja, może nie łacińska, ale warmińska, którą zna Patrycja i może wam przytoczyć.
Tak, jak to mój kolega mówił, chuj z pieniędzmi, ważne, żeby robota była.
No i dokładnie tak to wszystko działało aż do końca komuny. Różne fabryczki włókiennicze no niby działały, niby zatrudniały pracowników, pieniędzy z tego nie było żadnych, obciążało to gospodarkę strasznie, ale za to nasi sympatyczni przyjaciele ze wschodu mieli ciuszki, więc no, chociaż oni byli zadowoleni. No a jak przyszła wojna polska i skończyła się komuna, no to co się stało?
Się wszystko rozjebało.
No oczywiście no, z racji tego, że to wszystko było nierentowne, to zostało pozamykane. Łódź, można powiedzieć, wtedy na początku lat 90. no, upadła. Tutaj, w tej okolicy, no, masa ludzi z dnia na dzień praktycznie potraciła pracę. To prowadziło do różnych patologii i do różnych problemów. Po pierwsze alkoholizm wszechobecny, po drugie no, bezrobocie siłą rzeczy, po trzecie bieda, po czwarte przestępczość i tak dalej. Więc to osiedle przez dość długi czas było uważane za takie jedno no, z mniej przyjemnych w mieście i takie, do którego nie warto się zapuszczać.
Strach się zapuszczać, tak naprawdę.
Tak, ja mam takie wspomnienia z nim nawet sprzed, nie wiem, lat 10-15. Zdarzało mi się skracać drogę do domu, jak jeszcze nie mieszkałem na Karolewie, to czasami na przykład jadąc z manufaktury czy skądś tam przejeżdżałem sobie tędy, żeby dostać się potem w stronę trasy WZ. I dla mnie to osiedle po zmroku świeciło się całe na niebiesko, bo praktycznie wszędzie były jakieś patrole policji, które interweniowały w sprawie albo jakichś agresji domowych, albo w związku z jakimiś pijanymi ludźmi na ulicy, albo naćpanymi i tak dalej. Albo no, były to, nie wiem, interwencje chociażby pogotowia, a jeszcze był taki radosny okres w historii Łodzi, kiedy to mogło być słynne łódzkie pogotowie, więc już w ogóle ciekawa historia. Albo straż pożarna. Ze strażą pożarną na przykład też słyszałem takie opowieści, że na przykład, nie wiem, paliła się kamienica i przyjechała straż i chcieli wyłączyć całą tę skrzynkę taką do rozdzielania prądu i wyłączyli ją faktycznie, tę główną, która miała odciąć prąd w całej kamienicy, a tam się wszystko nadal świeciło, bo się okazało, że wszyscy są na lewo popodpinani i tak dalej. Także takie to było osiedle. Natomiast muszę przyznać, że mimo faktycznie, że estetycznie bywało tutaj różnie, ja na przykład często widziałem jakichś ludzi wystrzelonych po pigułach, którzy na przykład, nie wiem, przy jakimś samochodzie, który zamiast kół miał cegły, stali, albo jakiś tam handelek właśnie dragami się odbywał, czy coś takiego. No to mnie osobiście akurat nigdy tutaj włos z głowy nie spadł, nigdy nikt mnie nie zaczepił.
Możecie pisać, jak to wyglądało w waszej sytuacji, no bo ja tu nigdy nie miałem jakiegoś takiego poczucia, mimo że to było bardzo nieestetycznie, no to też nie powiem, że było jakoś hiper niebezpiecznie, no bo no, mnie się akurat nic nie stało, ale no to nie muszę być reprezentatywnym przypadkiem.
No ja mieszkając tutaj w sumie troszeczkę widziałam i słyszałam rzeczy, które się działy, ale też w sumie mi się nigdy nic nie stało, więc
Potem natomiast, jak już Łódź trochę zaczęła stawać na nogi, no to zrobiło się troszkę inaczej, mianowicie miasto, i tutaj musimy pochwalić, bo czasami hejtujemy miasto za różne remonty, za to jak idą, za to jak działa komunikacja miejska i tak dalej, tutaj akurat pochwalimy. Wymyślili sobie taki program Miasto Kamienic. To się pisało MIA 100, żeby było <laughs> młodzieżowo.
How do you do, fellow kids? What?
I ten program miał obejmować właśnie trochę centrum i trochę Stare Polesie i miał polegać na tym, że miasto wraz z inwestorami prywatnymi mieli wkładać kasę w to, żeby ta tkanka miejska wyglądała lepiej. Więc zaczęły się modernizacje, jakieś remonty, tak zwana szeroko pojęta rewitalizacja. Pierwszą taką jaskółką tego, że w tym mieście może się coś zmienić, była oczywiście manufaktura. To był taki spektakularny przykład. W 2006 roku została otwarta, no ale to jest temat na osobną historię, bo to nie jest na Starym Polesiu. Natomiast tutaj, no też, no jedna kamieniczka, druga, trzecia, piąta, dziesiąta została wyremontowana i to dało taki drive do tego, że uwierzył w to biznes. I uwierzyli w to lokalni jacyś przedsiębiorcy albo nielokalni i też zaczęli inwestować w to i remontować. I teraz jesteśmy w bardzo śmiesznej sytuacji, no bo jeszcze bardzo dużo tego syfu, który był, zostało, ale już też są miejsca, które wyglądają zdecydowanie ładniej, zdecydowanie inaczej. I Polesie jest chyba jedynym miejscem w Łodzi, kiedy zupełnie normalne jest, że na przestrzeni dosłownie 50 metrów możesz spotkać jakiegoś żula po denaturacie, gościa po pigułach, jakąś dziewczynę w kietce, która będzie sobie analogową lustrzanką trzaskała zdjęcia tych kamienic, które są no niewątpliwie przepiękne, i jakąś kobitkę w Lexusie za 300 tysięcy, która akurat wpada do sklepu, bo tu mieszka obok w jakimś nowo wybudowanym budynku. I co ciekawe, ci wszyscy ludzie tu pasują. To nie jest tak, że ktokolwiek tu wygląda, jakby się zagubił albo jakby trafił tutaj przez przypadek, tylko oni wszyscy pasują do tego miejsca. W związku z tym, mimo że nie jest to najpiękniejsze miejsce w Łodzi, no to naszym zdaniem chyba jest na pewno jednym z najciekawszych, o ile nie najciekawszym w ogóle. No dobra, tyle tytułem pitolenia ogólnego, idziemy zwiedzać.
wstępu.
Aha, otwórzcie głowę, jak będziecie szli, bo to jest takie miejsce, które można pokazać na różne sposoby. Można przyjść tu z tezą i albo pokazać cały ten syf i powiedzieć, o patrzcie, Łódź jest warta 20 zł, albo można przyjść i powiedzieć, patrzcie, to jest perła rewitalizacji, wszystko tu jest pięknie ogarnięte. No nie jest, no jest i pierdolnik, i jest ładnie i postaramy się wam to jak najuczciwiej potrafimy pokazać.
Tak, czyli w sumie coś, co lubię najbardziej.
Także zapraszamy na spacerek.
Wkraczamy właśnie w ulicę Kopernika, dawniej Milscha, ale dlaczego Milscha? O tym zaraz. Teraz zatrzymamy się na chwilę w Tobaco Park.
Tak, w ogóle jesteśmy trochę niewyspani dzisiaj, także możemy mówić nieskładnie, bo oglądaliśmy do późna, jak Francuzi i Portugalczycy próbują sobie zrobić hała. A poza tym zawsze jak nagrywamy ostatnio, to jest 76 stopni na dworze, <laughs> więc no musimy być niestety już chyba do tego przyzwyczajeni.
O no.
No, dotarliśmy do fabryki papierosów, a ona powstała w 1875 roku z inicjatywy pana, który się nazywał Karol Kretschmer, ale nie była to wtedy fabryka papierosów. On się zajmował, jak większość tutaj osób, włókiennictwem. Natomiast w 1925 roku ta fabryka wzięła i mu spłonęła. No i łapę na tym położył państwowy monopol tytoniowy. No i produkowali tutaj, no wiadomo, były jakieś zmiany właścicielskie, oczywiście w czasie komuny było to znacjonalizowane i tak dalej, ale produkowali tu tytoń do 2001 roku. Nie będę nawet udawał, że się znam na markach fajek, które tu były produkowane. Sam wypaliłem, nie wiem, z dwa papierosy w życiu, z czego po jednym się prawie pożygałem, bo kazali mi się zaciągnąć, to wcale nie było przyjemne doświadczenie. Natomiast przyszliśmy tutaj trochę z innego powodu. Mianowicie, to było jedno z pierwszych miejsc, gdzie widać było, że jakiś biznes, w sensie jakiś prywatny właściciel uwierzył faktycznie w Stare Polesie. W 2013 roku przeprowadzono rozbudowę, kompletną rewitalizację tego miejsca i teraz jest tutaj hotel, restauracja i mieszkania i możecie zobaczyć, no bo jest to faktycznie miejsce no, przepiękne jak na tutaj lokalne standardy.
Zgodnie z obietnicą znajdujemy się u Milscha. Teodor Milsch był założycielem trzeciego browaru w Łodzi. Zbudował go w 1878 roku przy piaszczystej drodze, która dostała przydomek Milscha i funkcjonowała już jako urzędowa do 1923 roku, kiedy to patronem ulicy został Mikołaj Kopernik. Obok browaru powstał pierwszy w Łodzi ogród rozrywkowy, który oferował różnego rodzaju imprezy plenerowe. Między innymi był tutaj ogród spacerowy, scena, stawy z łódkami, willa Teodora Milscha oraz restauracja Leśniczówka. Dzięki darmowemu wejściu, taniej restauracji oraz możliwości napicia się piwa, Leśniczówka stała się znanym miejscem wśród zamożnej klienteli, a super atmosferę tego miejsca przedstawia Władysław Reymont w Ziemi Obiecanej. W 1886 roku wszystkie tereny przyległe browarowi, czyli Leśniczówka oraz willa, zostały sprzedane.
Każdy z tych budynków miał swoją osobną historię, między innymi leśniczówka w 1900 roku. Jej tereny przecięła linia tramwajowa, która miała prowadzić do dworca Łódź Kaliska i cała ta magia została niestety zniszczona. Po zakończeniu Powstania Łódzkiego została siedzibą bezpartyjnych związków zawodowych, a kiedy carat zakazał tworzenia związków zawodowych, powstały tam mieszkania. W 1920 roku mieszkali tam uchodźcy zajętych terenów przez Armię Czerwoną, a pod koniec lat 30. XX wieku niestety leśniczówka została zburzona przez fatalny stan techniczny. Willa, którą tutaj widzicie za mną, w 1908 roku została własnością cechu rzeźników i wędliniarzy, i przeszła wtedy generalny remont. W czasach PRL-u cech stracił do niej prawa i została upaństwowiona. Mieścił się w nim m.in. Dom Kultury oraz restauracje Kometa, Kaprys, a aktualnie jest tutaj pub Keja, który w sumie ma taką swoją małą społeczność i przychodzą do niej stali bywalce, a 17 grudnia 1982 roku została wpisana do rejestru zabytków. Znajdujemy się przed pierwszą lecznicą dla zwierząt wybudowaną w Polsce w 1891 roku przez dwóch lekarzy weterynarii, Alfreda Kwaśniewskiego i Hugona Warikow. Była to lecznica dla małych i dużych zwierząt. W podwórzu znajdowały się budynki gospodarcze, stajnie, kuźnia oraz budynki mieszkalne. Po śmierci założycieli właścicielem był syn Hugona, czyli Mikołaj Warikow. Od 1929 do 1945 roku budynek udało się uratować przed zniszczeniami II wojny światowej. Od 1945 roku prężnie tutaj działa. Została wyremontowana, działa 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. A konika, który jest na dachu, rozsławił w swoim poemacie Julian Tuwim Kwiaty Polskie. Wojewódzka Biblioteka Publiczna imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego. Niby nic, dlaczego się tu znajdujemy? Ano dlatego, że jest to jedna z największych, o ile nie największa biblioteka w województwie łódzkim. Założona 11 października 1917 roku. Jest to biblioteka o statusie naukowym, która ma nadzór merytoryczny nad wszystkimi samorządowymi bibliotekami w Łodzi i w województwie łódzkim. Jej zbiory sięgają około miliona.
Teatr Studyjny wybudowany w 1870 roku. Podczas II wojny światowej niestety gmach uległ zniszczeniu, natomiast został odbudowany. Od 1998 roku jest własnością Państwowej Wyższej Szkoły Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi. Teatr posiada dwie sale, jedna na 120 osób, druga na 60. W spektaklach występują tutaj studenci Aktorskiej Szkoły Filmowej w Łodzi, mają również tutaj swoje egzaminy.
Moje liceum, proszę Państwa. XXI LO w Łodzi, czyli szkoła, którą kończyłem prawie pół życia <laughs> temu. I to jest trochę straszne w sumie. Zawsze to była szkoła niezła, w rankingach była gdzieś tam na drugim, trzecim miejscu w Łodzi, czyli w miarę tam ogarniała. Większość klas miała profil z rozszerzonym polskim, historią, WOS-em i tak dalej. Czyli no, był to taki human typowy, dlatego teraz jestem taki tuman. Co ciekawe, szkoła miała też własne wyróżnienie, które się nazywało Złoty Laur, które otrzymywali zazwyczaj ludzie, którzy albo się jakoś szczególnie wyróżnili w nauce, albo mieli jakieś osiągnięcia sportowe, ale to wyróżnienie dostałem też ja. Z jakiego powodu? Gdzie popełnili błąd? Otóż szkoła była dość otwarta na bardzo różne inicjatywy takie śmieszne uczniowskie. My na przykład sobie wymyśliliśmy kiedyś coś takiego jak Dzień PRL-u, gdzie na przykład, nie wiem, wyjście do kibla było na kartki, była walka z opozycją i tak dalej. I szkoła miała takie podpiwniczenie, gdzie był radiowęzeł i kawiarenka szkolna. I tam zorganizowaliśmy opozycję. Czyli postanowiliśmy się tam zamknąć i nie wychodzić przez cały dzień na lekcje, puszczać, że tak powiem, opozycyjną muzykę, tylko że był taki problem, że zabrali nam klucze. Dyrektor zabrał nam klucze i schowali w pokoju u pani wicedyrektor ówczesnej. I moje wyróżnienie było za to, że ja ten klucz ukradłem i zorganizowałem opozycję. Także wspominam bardzo miło, mam nadzieję, że teraz jest równie fajnie. No i tyle. Za mną fabryka Ernesta Wevera. Została zbudowana w 1886 roku, a potem w 1900 rozbudowana. Była całkiem spora. W pierwszej dekadzie XX wieku było zatrudnionych tutaj podobno 420 osób. Zrobiłbym ten żart może, tym bardziej, że pewnie gdzieś wasz zaufany dostawca mieszka w okolicy, ale darujemy sobie, bo jesteśmy w Polsce i tu mamy śmieszniejsze liczby.
Jeszcze jak?
I produkowano tutaj akcesoria pasmanteryjne. W 1930 roku pan Wever wziął i odszedł na drugą stronę tęczy, więc zakład przejął jeden z dyrektorów, który się nazywał Gustaw Padberg. Ale nie wykorzystywał całego budynku, więc część podnajął innemu Gustawowi, tym panem był pan Gustaw Riebe z Niemiec, który założył tutaj fabrykę o romantycznie brzmiącej nazwie Seiden und Baumwolle Bandfabrik i też produkował akcesoria pasmanteryjne. Jak przyszła okupacja i Łódź stała się Litzmannstadt, no to przejął wszystko, bo pana Padberga stąd pogoniono.
Następnie oczywiście wszystko to zostało znacjonalizowane, jak wszystkie tego typu rzeczy. I produkowano tutaj również pasmanterię, tylko w ramach jakichś państwowych zakładów przemysłu pasmanteryjnego Łódź Południe, o ile dobrze podałem nazwę. Swoje piętno odcisnęły tutaj też zakłady Lenora, które istnieją do dzisiaj tylko w innym miejscu na Brzezińskiej, na Sikawie, które też zajmują się pasmanterią. Potem trafiło to w ręce prywatne, no i w tej chwili ten budynek jest ogarniany i coraz więcej przestrzeni przeznaczanych jest na jakieś tam biurowe powierzchnie. Był tutaj też, szczególnie na początku, na przełomie w sumie wieku XX i XXI, taki klub, nie wiem czy kultowy, ale na pewno bardzo popularny, gdzie odbywały się koncerty, który nazywał się Forum Fabricum. I to jest często używana potoczna nazwa tego miejsca. Praktycznie nikt nie mówi o tym fabryka Wevera, tylko raczej jest to po prostu Forum Fabricum. A jakbyście chcieli ująć Stare Polesie w jednym kadrze, to to by mniej więcej właśnie wyglądało tak jak na tym obrazku. Dotarliśmy do ulicy Curie Skłodowskiej. Pierwszym punktem, w którym się zatrzymywaliśmy, jest skwer latających babć z plusem. Nie będę się jakoś specjalnie znęcał nad estetyką tego miejsca, bo ważna jest inicjatywa, która za tym skwerem stoi. Otóż Latające Babcie z Plusem to grupa babć, które w 2009 roku zebrały się i zaczęły tworzyć przedstawienia, które potem wystawiały w okolicznych szkołach, przedszkolach, szpitalach dziecięcych itd. Dlaczego plus zatem? Bo w 2013 roku dołączył do nich jeden dziadek, no i tam sobie wspólnie, mam nadzieję, do tej pory działają. Ostatnio próbowałem wchodzić na ich stronę, natomiast coś tam wyskakiwały jakieś błędy, także babcie, gdybyście potrzebowały pomocy, no to ja chętnie oczywiście nieodpłatnie pomogę, piszcie jak coś, bo robicie super robotę.
Kościół rektoralny Środowisk Twórczych pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Łodzi, wybudowany na początku XX wieku przez Mariawitów, w 1926 przejęty przez jezuitów, a od 1993 roku w rękach Duszpasterstwa Środowisk Twórczych. Odkąd został przekazany duszpasterstwu, stał się siedzibą Teatru Logos i Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej, a następnie siedzibą Europejskiego Centrum Kultury Logos. W budynku położonym za kościołem znajduje się scena Teatru Logos, który rozpoczął swoją działalność 2 listopada 1987 roku i pierwszym ich spektaklem były Zaduszki.
Aktorzy występujący tutaj poruszają tematy takie dosyć emocjonalne, smutek, radość, gniew, ale też relacje z Bogiem.
A praktycznie naprzeciwko kościoła, o którym przed chwilą mówiła Patrycja, przy skrzyżowaniu z Pogonowskiego, mieści się Instytut Biopolimerów i Chemii Materiałowej, należący do sieci badawczej Łukasiewicz. No i prowadzone są badania, no jak sama nazwa wskazuje, nad materiałami. Jest tutaj 5 różnych laboratoriów, każde z nich o trochę innym charakterze. Ciekawe jest w ogóle istnienie, przynajmniej na papierze, tej sieci. Mianowicie sieć badawcza Łukasiewicz to taka sieć związana z iluś instytutów naukowych, ich liczba jest zmienna, to jest między 25 a 30 najczęściej, które mają razem współpracować, między innymi nad rozwiązaniem jakiegoś problemu biznesowego, czyli na przykład jeżeli pojawia się jakaś firma, która ma jakiś challenge taki, gdzie potrzebuje jakiejś nowej technologii czy coś, to może to zgłosić i ta sieć, te wszystkie współpracujące z sobą instytuty mają dowieść jakiś prototyp rozwiązania w ciągu, uwaga, 2 tygodni. Czy działa to serio? Nie wiemy, ale przynajmniej tak jest na papierze. Dotarliśmy do ostatniego punktu naszej dzisiejszej wycieczki, czyli do willi Schimmela. Podobno jest to pierwsza secesyjna kamienica w Łodzi. A tak naprawdę na początku nie była podobno do końca secesyjna, tylko została wybudowana w stylu neorenesansowym, a potem podokładali tam bardzo różne detale, jakieś roślinne i taki element, który miał imitować tak zwaną budowę szachulcową. Jeżeli nie wiecie, co to jest budowa szachulcowa, to się nie bijcie, bo ja też nie miałem pojęcia. Jak na przykład, nie wiem, kojarzycie w Niemczech albo w Austrii, gdzieś ogólnie na zachodzie Europy, czasem się zdarzają takie budynki, że jest taki stelaż z desek jakby i w środku takie białe ściany, no nie? Pokażemy wam to na ekranie. No i tutaj niby to wszystko miał udawać tynk. Więc ja się podnieciłem, to mówię, kurde, no jak tynkiem udać coś takiego jak szachulec? No ale jak to podeszliśmy, to się okazuje, że są jakieś deski w sumie, <laughs> więc do końca nie rozumiem. Możecie nam wyjaśnić w sumie, jak to powinno wyglądać do końca, no ale to jest faktycznie, znaczy no jest to imitacja tego szachulca, rozumiem, ale jednak no jest wykorzystane normalne drewno.
To jest koniec naszej małej wycieczki, w sumie zalążka wycieczki po Starym Polesiu. Oczywiście nie robimy tutaj nie wiadomo jakiego podsumowania, bo będziemy tutaj wracać jeszcze milion razy, bo naprawdę nie da się tego opowiedzieć w jednym filmie. I na zakończenie idziemy sobie teraz ulicą Karolewską do Włókniarzy, za którym jest Karolew, na którym już byliśmy i serdecznie Was zapraszamy, koniecznie musicie to obejrzeć. I tyle, dzięki bardzo.
Dziękujemy i trzymajcie się.
Pa, pa.
Dobrego weekendu, czy kiedykolwiek to oglądacie. Na razie.
Czy nas słychać? Halo? Teatr, no.
Teatr Studyjny, Patrycja, Teatr Studyjny. Teatr Studyjny, no kurde! Jeszcze.